To jest prawie jak fortepian, to jest sztuka. Nie trafiam, za mało bąbelków. Nie działa. Nie. Ludzie, to jest folia bąbelkowa, nie wierzę. Dali mi folię, dziękuję wam, Media Arena. Jesteście najlepsi. Toż ja bym mógł to przykryć całe. To jest, kurde, ciekawa folia. Takiej folii jeszcze w łapach nie miałem. Och. Resztę przyjemności zachowam sobie na później. Kula, która jest powiedzmy odbiornikiem, bo to działa na zasadzie jakichś tam fal elektro, kurwa, magnetyczno-ziemskich, wiecie, jądro ziemi, wirowanie, obroty i te sprawy. A tutaj są dwa kontrolery, które chyba do tej kuli analnej podłącza się kablami. Mam zaklejony palec, bo mój kot mnie kurwa gryzie, drapie i zabija. Parararapapach, drz. O kurwa, kolejne pudełko tekturowe, super. Słuchajcie, to wszystko, co tutaj widzicie, to są komputenty. <laughs> Komputenty. Mam bardzo fajny nóż. Ja myślę, że taka kosa by była co najmniej z 200 euro w CS-ie warta. Co najmniej. To jest, wiecie, to jest zużyty, zardzewiały Finland. Pudełko. Ale że kurwa wpakowali go w jakieś takie pseudo-welurowe opakowanie, które w sumie jest takie no, z jakiegoś sztucznego materiału. Nawet widzę przez ten materiał światła, więc to nie jest jakieś nieprzepuszczalne. No ale cóż, no ciekawy motyw. Jeżeli macie jakieś dildo z masy perłowej, rozmiar mały, to możecie go sobie tutaj wpakować, wziąć na miasto. Pyk! I ktoś mówi, o, a co tam masz? A nie, to tylko kabel od zasilacza. <laughs> Uuu. Oh shit! Oh shit! Oh shit! I am sorry, I'm busy gaming. I to mi się podoba. Nikt mi do piwnicy już nie wpierdoli. Zawieszę sobie takie coś na drzwiach i nikt mi nie wpierdoli do piwnicy, jak będę grał, bo mam taką zawieszkę na drzwi. Perfekcyjne. Poczuję się jak w hotelu dla graczy. Widzę, jak sikasz. Kamerzysta, kurwa, się śmieje. Oh my god! <laughs> O, mamy radiatorek. Mam ogromny radiator, który montuje się na tym chłodzeniu, który oczywiście powoduje odpływ powietrza, wypływ powietrza. Dwie kości o fajnej pojemności. <clears throat> Tak, suchota mnie dopadła, ale...
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
Nie, średni pomysł. A pudełko, moi drodzy, to jest prawie najważniejsza część. Wiecie, czego dawno nie było na kanale? Surgeon Simulator. Nie wiem, co dalej robić. X, kurwa. Z archiwum X. Nie wiem. <laughs> Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ściankę. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, napiszcie czemu. Jeżeli nie, też napiszcie czemu, żeby filmy mogły być lepsze w przyszłości. No i cóż. No i pa pa.